Czy Kraków jest miastem, które ma bardzo duży potencjał przyciągania inwestorów? Bardzo wielu inwestorów przychodzi do Krakowa, dlatego że Kraków ma kilka uwarunkowań, które o tym przesądzają. Po pierwsze, uczelnie krakowskie, które kształcą duże rzesze wykształconych absolwentów. To jest główny powód, dla którego tutaj świat biznesu przychodzi. Wreszcie Kraków jest atrakcyjny, bo jest centrum Europy i Kraków jest atrakcyjny, bo jest miastem wielokulturowym, otwartym. Nowoczesny biznes potrzebuje tego typu składników. I teraz pytanie, jak Kraków wykorzysta to swoje wyjątkowe miejsce. Z jednej strony to, czego Kraków potrzebuje, to na nowo urządzenie przestrzeni Krakowa. Chaotyczna, zabudowana, czasami niechlujnie wykorzystywana. Potrzebujemy nowej konstytucji dla przestrzeni Krakowa i taką okoliczność daje praca nad planem ogólnym. To nowy dokument planistyczny, nad którym pracujemy, on już jest mocno zaawansowany, który na nowo ułoży, jak będzie wyglądała przestrzeń w Krakowie. Gdzie biznes, gdzie mieszkania, gdzie zieleń. Chcemy, żeby to był dokument, który będzie normował tą przestrzeń na kolejne 20-40 lat. Z drugiej strony Kraków potrzebuje bardzo aktywnych działań, głównie w obszarze komunikacji. Przy czym uznaliśmy, że kolejna linia tramwajowa, kolejny autobus to nie jest strukturalne rozwiązanie problemu. Potrzebujemy metra. I to jest projekt, za którego realizację odpowiadam i z misją budowy tegoż projektu przyszedłem do Urzędu Miasta i ten projekt się rozwija. Na wielu płaszczyznach można byłoby o tym mówić. To, co w tej chwili jest uzgodnione, że pierwsza linia metra to jest 26 km od Huty do Bronowic. Myślimy o drugiej. Trwa przygotowanie dokumentacji, czekamy na decyzję środowiskową. I takim wymiernym dowodem na to, że to nie jest tylko gadanie, tylko że coś w tej sprawie się dzieją, no to wspomniano oczekiwanie na decyzję środowiskową, która jest warunkiem złożenia dokumentacji, przygotowania i złożenia dokumentacji na budowę. Z drugiej strony, pomimo trudnej sytuacji budżetowej tego miasta, przyjęliśmy w tym roku 100 milionów złotych w budżecie na przygotowanie tylko dokumentacji technicznej dla budowy metra. Jesteśmy zdeterminowani, żeby to zrobić. To jest bariera rozwojowa Krakowa. Metro, Kraków potrzebuje metra. Kraków jest jedynym miastem tej wielkości w Europie, które nie ma metra, więc to nie jest tylko kwestia ambicji i wielkomocarstwowości, ale Kraków to jest mało redukcja smogu, szybkie poruszanie się, nowe tereny skomunikowane, atrakcyjność dla biznesu i wreszcie na czas wojny, wierzymy, że to się nie przydarzy, ale na czas wojny to są schrony.